Witam Cię serdecznie w poranek, ten cudowny poranek dwudziestego pierwszego maja, w czwartek. Dzisiaj ruszamy z następną porcją Bożego Słowa. Niech to Słowo w nas drzemie, niech ono tam mieszka, niech ono dokonuje rewolucji w naszym myśleniu, w naszym odczuwaniu również, dlatego że nasze odczuwanie musi podporządkować się temu, co wiemy, jak myślimy, jak mamy ułożone w głowie. Nasze odczucia muszą iść krok za krokiem za tym, co już rozumiemy wewnętrznie, co przyjmujemy z Bożego Słowa. Czasami tak jest, że my jeszcze nie czujemy pewnych rzeczy, ale to jest tylko kwestia czasu. Dlatego, że jeżeli traktujemy poważnie nasze odczucia i się tak nimi przejmujemy, to czasami myślimy sobie, ojejku, mam tyle odczuć takich tu negatywnych albo tam pozytywnych, tam gdzie nie powinienem mieć. Wydaje nam, wydaje nam się, że nigdy to się nie uporządkuje, że nigdy nie dojdziemy do ładu. Ale prawda jest taka, że nie powinniśmy traktować poważnie naszych odczuć czasami, bo one się pojawiają znikąd, znikają, a to, co trwa, to jest Boże Słowo i to, co Bóg o nas myśli, co o nas Bóg mówi. I na tym musimy budować wszystkie nasze decyzje i to, jak myślimy. A uczucia muszą się nauczyć podporządkowania. Tak więc słuchajcie, dzisiaj trzydziesty drugi rozdział Księgi Jeremiasza i przeczytamy sobie werset czterdziesty i czterdziesty pierwszy. Zawrę zaś z nimi przymierze wieczne, mocą którego nie zaprzestanę im wyświadczać dobra. Napełnię ich serca moją bojaźnią, by się już nie odwracali ode mnie. Cieszyć się będę, wyświadczając im dobrodziejstwa. Osadzę ich trwale w tej ziemi z całego swego serca i z całej swej duszy. Tutaj Bóg się tak zobowiązuje przed Izraelem, zobowiązuje wyświadczać dobro swojemu ludowi. Bóg pragnie nie przestawać wyświadczać tego dobra. To są Boże intencje. Wiecie, czasami mamy takie właśnie odczucia, które nam przychodzą do serca, że Bóg to coś dla nas chce, co takie będzie nie do końca przyjemne. Ta Boża wola nas troszeczkę przeraża. Czasami nam się wydaje, że ta Boża wola to jest coś nieprzyjemnego, że Bóg chce nas wychować, ale jest takim rodzicem, który stosuje presję, nieprzyjemne sposoby wychowania, dyscyplinę, która jest taka okropna, taka nużąca albo wręcz okrutna. I boimy się. Troszeczkę do tego Boga się nie zbliżamy, bo boimy się, że On coś wymyśli takiego okrutnego, nieprzyjemnego. Więc okej, Boża wola niech się pełni, ale może niekoniecznie w moim życiu. Ale tutaj dowiadujemy się, co jest Bożą wolą. Że Bożą wolą jest to, by wyświadczać nam błogosławieństwo. I to nieustannie. Bóg pragnie wyświadczać nam dobro. I pragnie też napełnić nasze serca bojaźnią, byśmy się już od Niego nie odwracali. I tutaj nie chodzi o strach, Bojaźń to jest szacunek, to jest przejęcie się wewnętrzne, przejęcie się tym, jaki jest Bóg, zrozumienie Jego miłości, Jego dobroci i ukorzenie się przed Nim. Także już nie ja sama próbuję wziąć swoje życie w swoje ręce, ale oddaję Bogu prawo, ponieważ mam szacunek, ponieważ wiem, że On jest o wiele lepszy niż ja, On jest o wiele bardziej szlachetny, On jest o wiele bardziej odważny, On o wiele lepiej wie, co jest dobre dla mnie niż ja sama. I ten stan powoduje, że mamy bojaźń przed Bogiem, czyli mamy respekt. Wiemy, kto tutaj jest Bogiem, wiemy, kto tutaj jest Panem. Puszczamy Boga przodem i wtedy już nie odwracamy swoich serc od Niego, tylko jesteśmy całkowicie zaangażowani w to, dokąd On nas prowadzi. Wyczekujemy, wyczekujemy ciekawych, nowych, dobrych rzeczy, bo wiemy, rozumiemy, że Bóg chce takie rzeczy w naszym życiu czynić. On czasami robi dziwne rzeczy, bo my nie wszystko rozumiemy, tak, jako ludzie. Nie mamy wszystkich składowych, żeby ocenić sytuację. Nasze mózgi są ograniczone. Nie widzimy tego świata z różnych perspektyw. Mamy tylko swoją jedną perspektywę, bardzo ograniczoną. Ale kiedy ufamy Bogu i spodziewamy się tego, co dobre, to niejako stawiamy się w pozycji, gdzie Bóg może nam błogosławić, gdzie może z nami współpracować. Bo kiedy mamy otworzone serce na Boga, to On może mówić, my możemy słyszeć i możemy się dostroić i Bóg wtedy może coś z nami zrobić dobrego. Może nas poprowadzić tam, gdzie by chciał, żebyśmy byli. A jeżeli jesteśmy nieufni, to nie słuchamy, nie słyszymy, nie podporządkowujemy się, no i po prostu jesteśmy takim kamieniem, o który się można potknąć. Jesteśmy taką zawalidrogą dla Boga, tak? Ponieważ On nie może, nie może nic z nami zrobić, tak? Musi nas obejść, musi użyć innego człowieka, musi spróbować w inny sposób, bo, bo my jesteśmy niedostępni dla Niego. Tutaj czytamy również o tym, że Bóg się będzie cieszył. On się cieszy niesamowicie, wyświadczając nam dobrodziejstwa. Osadzi nas trwale w tej ziemi. Osadzi nas trwale. Wiecie, kiedy Izraelici wędrowali, to oni pragnęli w końcu się ustatkować. Oni pragnęli w końcu osiąść. Oni pragnęli w końcu być w jednym miejscu, pragnęli w tym jednym miejscu żyć, mieć rodziny, rozrastać się, budować, sadzić, zbierać, tworzyć pewne dziedzictwo. Kiedy jesteśmy cały czas w różnych miejscach, przeprowadzamy się, zmieniamy pracę, zmieniamy kościół, zmieniamy rodzinę, zmieniamy żonę, <laughs> zmieniamy różne rzeczy, to my nic nie budujemy. Czasami zmiana jest potrzebna, ale jeżeli zmieniamy non-stop, to nie jesteśmy w jednym miejscu na tyle długo, żeby coś wybudować, bo rozumiemy, że tak jak w rolnictwie, w budownictwie, w jakiejkolwiek innej sferze, W biznesie również, w służbie dla Boga. Musisz być wystarczająco długo w jednym miejscu, żeby zrozumieć, jak to miejsce funkcjonuje, żeby zrozumieć jego potrzeby, żeby zrozumieć, jak mógłbyś służyć tym ludziom i temu miejscu. Potrzebujesz czasu, żeby samemu się dostroić i żeby też móc coś dać od siebie. Dopiero po pewnym czasie okazuje się, że coś zbudowałeś. Bóg pragnie nas osadzić w takim życiodajnym miejscu, w którym my będziemy mogli dawać i budować, ale też będziemy mogli czerpać radość, satysfakcję, gdzie będziemy widzieć, że to wszystko rośnie, że się rozrasta, że możemy być błogosławieństwem dla ziemi, dla ludzi, dla otoczenia. Boże, ja Ci dziękuję za te słowa. Dziękuję Ci, że Ty jesteś dobrym Bogiem, który ma dobre rzeczy i który cieszy się, wyświadczając mi dobrodziejstwo, doświadczając mi dobro. To są Twoje plany, to są Twoje myśli odnośnie mnie. Nie muszę się bać ani niepokoić tym, że obmyślasz sobie tam jakieś nieprzyjemne rzeczy dla mnie. Wiem, że, że Ty jesteś Bogiem, który kocha nad życie i dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie za, za te słowa z Księgi Jeremiasza, że Ty pragniesz też włożyć w moje serce bojaźń i ja pragnę chodzić w takiej bojaźni. Pragnę odbierać Twoją obecność bardziej, mocniej. Nie bać się Ciebie, ale też rozumieć, jak potężnym Bogiem jesteś. Jak potężnym Bogiem jesteś. Jak Ty wiele możesz zrobić w moim życiu, na tym świecie. Że Ty nie jesteś kimś, kto po prostu stworzył i się wycofał. Ty jesteś kimś, kto ma realny wpływ na to wszystko, co się dzieje na świecie. I ja mogę też mieć wpływ, będąc w Tobie i z Tobą. Boże, ja Ci dziękuję za ten następny dzień, w którym mogę uczyć się o Twojej dobroci, o Twoich dobrych planach odnośnie mnie. Chcę rozkoszować się Twoją osobą dzisiaj. Chcę rozmyślać nad Twoją dobrocią, miłością. Chcę, żeby te myśli stały się dla mnie źródłem życia, takiej energii wewnętrznej, pasji, żeby ruszyć dzisiaj rano tak z kopyta, nie bać się, próbować, walczyć, naśladować Ciebie, opowiadać o Tobie, czynić dobro, kochać ludzi, robić nowe rzeczy, robić odważne rzeczy. Boże, ja chcę żyć takim życiem, chcę być podobna do Ciebie. I, i wiem, że to, to jest też Twoim planem odnośnie mnie. Zapraszam Ciebie, Duchu Święty, żebyś mnie wypełnił, żebyś mnie poprowadził dzisiaj, żeby, żeby to był zupełnie nowy dzień, w którym o wiele mocniej, bardziej głęboko, wspaniale Ciebie doświadczam niż do tej pory.
Niech Tobie będzie chwała za wszystko, co się dzisiaj będzie działo. Chcę żyć dla Twojej chwały. Chcę być jak takie światło, jak taka latarnia dla ludzi wokół, wskazując na Ciebie, że Ty jesteś, Ty żyjesz, Ty istniejesz, Ty jesteś dobry, Ty oddałeś za mnie swoje życie i jesteś gotowy też błogosławić każdego, który się do Ciebie zbliży. Modlę się o to wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Amen, amen, kochani, błogosławię Was również. Niech dobre myśli o naszym Bogu wypełniają Wasze głowy. Niech usuwają wszelkie niepokoje i wszelkie odczucia, które nie są oparte na tym, jaki jest naprawdę. Dlatego, że to Bóg wyznacza, jak jest naprawdę, a nie okoliczności, czy ludzie, czy nawet rzeczy, które widzimy. Błogosławię Was. Do zobaczenia jutro rano z Panem Bogiem.